Proszę o wsparcie w postaci łapki w górę oraz udostępnieniu na innych platformach social media.
Drodzy Polacy, dzisiaj tutaj jesteśmy i debatujemy tylko dlatego, że obecna większość rządząca wpadła we własne sidła, we własne hejterskie sidła. Nie mieli oni pomysłu na Polskę po przegranych wyborach w dwa tysiące piętnastym roku, nie mieli pomysłu dla Polaków. Jedynie co znaleźli sobie, to polexit, czyli jakiekolwiek sprzeciwienie się dyktatorowi, dyktatowi Komisji Europejskiej było okrzyknięte polexitem. Niestety dalej to jest. Ostatnio pan premier Morawiecki, przepraszam, premier Donald Tusk powiedział, że protesty rolników to jest polexit. Wstyd, szanowni państwo. Walczą o własne, własne miejsca pracy i godność. I drugie, co państwo mieli, to jest praworządność, ale praworządność rozumiana w państwa wydaniu, czyli utrzymanie układu pookrągłostołowego, czyli sędziowie mają być nietykalni, a w sądzie nie może się nic zmienić. Bardzo państwa i, i niektórych sędziów zabolała zmiana z dwa tysiące osiemnastego roku, w której to zgodnie z artykułem sto osiemdziesiątym siódmym Konstytucji piętnastu członków K R S u wskazywał Sejm, ale spośród sędziów, czyli z-, konstytucja została utrzymana. Bo państwo nie pamiętają w ogóle o artykule czwartym Konstytucji, że władza zwierzchnia w Rzeczpospolitej Polskiej należy do narodu. Naród sprawuje władzę przez swoich przedstawicieli lub bezpośrednio. I do dwa tysiące osiemnastego roku władza sądownicza, bardzo ważna władza dla obywateli, która ma ich bronić przed zakusami autorytarnej władzy, była po, zupełnie poza kontrolą obywateli. W dwa tysiące osiemnastym roku wprowadzono nadzór nad sądownictwem pośredni, za pośrednictwem posłów, którzy zostali wcześniej wybrani przez wyborców. I to już państwu nie pasowało. Nie pasuje państwu i części sędziów to, że ktokolwiek ma wpływ na sądownictwo, że ktokolwiek może być spoza tej wybranej kasty sędzią, a nie tylko ci, którzy zostali dokooptowani do tego grona. Oczywiście jako Kukiz piętnaście, Wolni Republikanie opowiadamy się za tym, żeby obywatele mieli znacznie więcej wpływu na sądownictwo, wprost mieli ten wpływ bezpośredni, a nie pośredni za pośrednictwem są-, e, parlamentu, czyli uważamy, że sędziowie do K R S u powinni być wybierani bezpośrednio. I wtedy żadna Komisja Wenecka, żadne T S U E czy Komisja Europejska nie mogłaby mówić o e, braku praworządności w, w Polsce. Ale państwu na tym nie zależy. Państwo chcą mieć własnych sędziów i sędziów wyjętych spod prawa. Ta ustawa ponadto jest niezgodna z licznymi artykułami Konstytucji, poczynając od artykułu drugiego, później artykułu dziesiątego i tak dalej. Ale państwu na tym nie zależy, żeby ona była zgodna z konstytucją. Państwu zależy na tym, żeby sądownictwo było niezależne od obywateli. Wstyd.
Drodzy rodacy, zwracam się także i do publiczności na galerii. Wiecie, co władza, też was witam, wiecie, co władza chce zrobić? Chce dokonać skoku na wasze wolności. Chce dokonać skoku na wybory prezydenckie, zabrać wam tę wolność. Tutaj siedzą najwięksi hipokryci świata. Tak, po tej stronie, oni rządzą dzisiaj Polską. Ci hipokryci siedzą tutaj, ponieważ sąd, o którym oni mówią, że nie jest sądem, zdecydował o tym, że oni mogą tutaj siedzieć. Uznał ważność wyborów. Minister Sprawiedliwości, prokurator generalny do organu, który nie uważa za sąd, składa skargi nadzwyczajne. Tylko w tym roku sześćdziesiąt kilka skarg. Czy to jest logiczne, czy to jest normalne? Ci hipokryci próbują wam zabrać tak naprawdę wasze wolności. I jeszcze chcę wam powiedzieć, że to Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, Europejski Trybunał Praw Człowieka tak zdecydował. Otóż chcę wam powiedzieć, że polski, polski Trybunał Konstytucyjny powiedział, że oni nie mają prawa nic powiedzieć w tej sprawie, nic, bo w sprawach ustrojowych decydujemy my tutaj, Polacy, a nie oni.
Mam takie pytanie w sumie do całej tej sali, do nas wszystkich. To znaczy wybory zaraz zostaną rozpisane, będą ogłoszone i czynności będą trwać. Będę, będzie rejestracja komitetów, będą zgłaszani kandydaci. Nie wydaje mi się, żeby się udało za tą ustawę przegłosować przed początkiem tejże, tychże wyborów i ogłoszeniem. I teraz mam pytanie. No będzie na przykład jakieś orzeczenie Państwowej Komisji Wyborczej, w której dany komitet na przykład się odwoła. Do kogo? Czy będzie, czy takie odwołanie będzie, czy, czy, czy wyrok, orzeczenie Sądu Najwyższego będzie uznawane, czy nie będzie uznawane? Czy dany kandydat będzie zarejestrowany, czy nie będzie zarejestrowany? To jest pytanie tak naprawdę do wszystkich. Sądzę, że tutaj wnioskodawcy nie odpowiedzą mi za bardzo na to pytanie. Natomiast chciałbym, żebyście tutaj wszyscy pochylili się nad tym z refleksją.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Zapraszam poseł Jarosław Sachajko, koło Republikanie.
Dziękuję bardzo, panie marszałku. Wysoka Izbo, ja mam pytanie do posła wnioskodawcy. No tu chodzi o artykuł drugi Konstytucji, naruszenie zasady praworządności i pewności prawa. Ustawa wprowadza przepisy szczególne, które wyłączają stosowanie obowiązujących norm prawnych, w tym artykułu dwudziestego szóstego paragraf pierwszy punkt drugi ustawy o Sądzie Najwyższym, który, w którym jest określone, że to Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych w sprawach protestu, o których przed chwilą kolega mówił, zabiera głos. Artykuł dwieście czterdziesty czwarty i trzysta dwudziesty czwarty Kodeksu Wyborczego, który reguluje kwestie protestów wyborczych i ważności wyborczych, ważności wyborów. Wyłączenie tych przepisów na rzecz regulacji tymczasowej wprowadza chaos prawny i podważa zasadę stabilności prawa, kluczową dla funkcjonowania demokratycznego państwa prawa, o czym przed chwilą, o czym również mówiło, pisało Biuro Analiz Sejmowych. Jest to ustawa sprzeczna z artykułem dziesiątym Konstytucji, czyli zasada trójpodziału władzy, ponieważ w tej chwili władza ustawodawcza wchodzi w kompetencje Sądu Najwyższego i podziału kompetencji w, w Sądzie Najwyższym pomiędzy poszczególnymi izbami. Czy państwo myślą, że brakiem praworządności naprawią państwo prawo?
Dziękuję bardzo, panie pośle.
Dziękuję, panie marszałku, Wysoki Sejmie, szanowni państwo. W dwa tysiące dwudziestym roku, zgodnie z artykułem sto dwudziestym dziewiątym Konstytucji, Sąd Najwyższy w Izbie Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych stwierdził ważność wyboru prezydenta Rzeczypospolitej. Wtedy to był sąd i to byli sędziowie. W zeszłym roku Sąd Najwyższy w Izbie Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych, zgodnie z artykułem sto pierwszym tym razem Konstytucji, stwierdził ważność wyborów do Sejmu i do Senatu. Dzięki temu państwo jesteście dzisiaj tutaj w tych ławach i tworzycie rząd. I to był wtedy sąd dla państwa i to byli sędziowie. W tym roku, a na przestrzeni także poprzednich miesięcy, minister sprawiedliwości, prokurator generalny skierował kilkadziesiąt spraw do Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych i to był to dla niego wtedy sąd i to byli sędziowie. Wreszcie Państwowa Komisja Wyborcza wykonała dwa orzeczenia Sądu Najwyższego w Izbie Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych dotyczące orzeczenia dotyczącego Konfederacji i e, partii pana Gowina, a minister, minister finansów wykonał uchwałę w wykonaniu orzeczenia Sądu Najwyższego i to był sąd i to byli sędziowie. I tylko kiedy nie jest to sąd? Kiedy to dotyczy Prawa i Sprawiedliwości, na przykład naszych dotacji i subwencji, i kiedy boicie się o wynik wyborów prezydenckich, niestety chcecie te wybory zawłaszczyć. To bardzo przykre. Trzymajcie się prawa, trzymajcie się konstytucji, przestrzegajcie orzeczeń Sądu Najwyższego.
Spór o sędziów, spór o to, czy sędziowie, którzy albo zostali sędziami, albo zostali awansowani w strukturze polskiego wymiaru sądownictwa w oparciu o decyzję stanowiska Krajowej Rady Sądownictwa kształtowanej w dwa tysiące osiemnastym roku, to jest spór realny, fundamentalny i poważny. To nie jest tak, jak powiedział poseł prezentujący stanowisko klubu Prawo i Sprawiedliwość, że problem jest wydumany. Problem nie jest wydumany. Problem tego, jak funkcjonuje Sąd Najwyższy, jest problemem międzynarodowym, jest problemem prawnym i albo zakwestionujemy obecność Polski w różnych instytucjach międzynarodowych i jej stanowiska i uznajemy, że rzeczywistość nie istnieje, albo weźmiemy je pod uwagę.
Poważnie obawiamy się tego, że wynik wyborów prezydenckich może być i będzie kwestionowany przez jedną bądź przez drugą stronę, w zależności od tego, kto wygra te wybory. I wiemy, że obecnie ukształtowana izba, która ma to rozstrzygać, jest izbą, która będzie kwestionowana i jest kwestionowana w chwili obecnej przez dużą część i opinii publicznej, i polityków, praktycznie przez cały obóz rządzący. Odrzucenie tego projektu ustawy, czego paradoksalnie chce z powodów, bo nic się nie stało i nie ma żadnego problemu Prawo i Sprawiedliwość, albo Lewica, która uważa, że to jest kompromis ze złem, to jest złe podejście. My chcemy pracować nadal nad tym projektem ustawy, chociaż zaproponowane na, tu w niej rozwiązania, uważamy, problemu nie rozwiązują. Między innymi jest problem nierozwiązywalny, ale z uwagi na nadzwyczajną sytuację powinniśmy zdecydować się być może na incydentalne rozwiązanie tej sprawy. Problem nierozwiązywalny jest taki, są dwa wyroki Trybunału Konstytucyjnego w niekwestionowanych składach osobowych, zgodnie z którymi w tak krótkim czasie przed wyborami zmiana prawa wyborczego jest niefortunna i może być kwestionowana. Może być kwestionowana między innymi przez Trybunał Konstytucyjny, którego nie uznajecie. Bo to, co powiedział pan poseł Tumanowicz, że wyznajecie filozofię nasizmu, czyli jak nasi mają większość, to to jest dobra izba, to to jest filozofia, którą ja bym nazwał pawlakizmem, bo to niejaka Leonia Pawlak w kultowej komedii P R L-owskiej Sami swoi, gdy Pawlak szedł do sądu, powiedziała: sądy sądami, a sprawiedliwość musi być po naszej stronie, więc weź z sobą granat. Wy te granaty wrzucacie do polskiego wymiaru sprawiedliwości od wielu lat. Z jednej strony Prawo i Sprawiedliwość, które chciało w taki, nie inny sposób ukształtować Izbę Kontroli. I znam tam wielu prawych, porządnych sędziów, którzy z całą pewnością wykonują absolutnie moralnie dobrze swój mandat, ale też wiemy, że ci ludzie mają bardzo klarowne poglądy polityczne i to jest bardzo upolityczniona Izba Sądu Najwyższego. Dlatego chcielibyśmy dalej pracować nad tym projektem ustawy. Nie wiemy, nie mamy pewności, czy uda nam się wypracować tutaj rozsądny kompromis, ale pomysły takie, by w tej nadzwyczajnej sytuacji, by był spokój społeczny, by nie było awantur politycznych, żeby w sposób nadzwyczajny na przykład Zgromadzenie Ogólne Sędziów Sądu Najwyższego, czyli w bardzo szerokim składzie, wyjątkowo zatwierdziła prawidłowość tych wyborów. Może to jest jakieś rozwiązanie. Oczywiście niektórzy powiedzą, na przykład pewnie Lewica, że większość już w ogóle w Sądzie Najwyższym mają neosędziowie, a to są bardzo często osoby które mają wielki autorytet, które są po prostu sędziami, są przede wszystkim sędziami. Sędziowie innych izb i całokształt Sądu Najwyższego to jest moim zdaniem instytucja, której powinniśmy zaufać. Jesteśmy w sytuacji wyjątkowej, dlatego powinniśmy dyskutować teraz, zanim będzie za późno, więc mamy nadzieję, że będziemy w, dalej w Komisji Sprawiedliwości i Praw Człowieka pracować nad tą ustawą. Dziękuję bardzo.